I podsumujmy sobie, jak waszym zdaniem wygląda, wyglądał e, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i mi tu chodzi o zawodników, którzy e, po prostu wystąpili w Juventusie. Czyli co, zaczniemy od Perina. Perin nie miał za dużo okazji, e, ale co? Ale mimo wszystko chyba jak wchodził, to się fajnie pokazywał.
Perin zdecydowanie, a pomimo że jest rezerwowym bramkarzem, gra na wysokim poziomie.
Dobra, mamy głosy i ja się przychylam, ja się z wami zgadzam.
Ty wiesz, jak ja uwielbiam Perin, to jest mój ulubiony bramkarz obecnie z grających, ale na A zasłużył.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. I moim zdaniem tutaj jak najbardziej, jeśli chodzi jako rezerwowy nasz bramkarz, więc tutaj ta A jak najbardziej mu się y, y, tutaj y, no zasłużył na to A. I zrobimy ankietkę.
Danilo za mecz z City na A, ale całość na C.
Całość na C mówi. No dobra, szybko, szybko głosy to tu poleciały.
Na C, no chyba że oceniasz mecz z City, to na A.
Nie, no jeden mecz, no to nie. No oceniamy, oceniamy jak w tym sezonie do tej pory się wykazali. Więc dajemy go na C. No i co mamy? Locatelliego. No powiem tutaj takie
Według mnie czegoś w nim brakuje w tym sezonie.
jeden głos na S, trzy głosy na A, dwa głosy na B, czyli też macie takie między A a B. Damy mu,
On nie zasługuje na S, ale też na B. Pomiędzy A lub B.
więc dajemy mu A. Tutaj było du- dużo głosów na A, troszkę na B, coś dało jeszcze na S, więc tak można powiedzieć, że ta średnia wyjdzie nam yy, bardzo solidnie A. Bardzo dobrze solidnie. No i lecimy z bramkarzem Di Gregorio.
Lepsze i gorsze momenty.
I wygrała opcja B. Tutaj mamy, że je, tak jak mówiliście, miał lepsze swoje e, opcje, mecze, ale też nic super, jakby tak stabilnie, nie? Jakby co miał wybronić, to wybronił, coś super dać od siebie to rzadko, parę też tyle samo tam wpadek, więc myślę, że B to jest jak najbardziej tutaj e, zasłużona ocena. No to lec- lecimy teraz z Cambiaso.
No ciężko, ciężko powiedzieć. Ankieta ruszyła. Ciekawie, ciekawie. Widzę, widzę po waszych głosach, że wam też jest naprawdę ciężko e, ocenić Cambiaso, bo ma tutaj mm, jeden głos na A, trzy głosy, no teraz troszkę wpadło więcej na B, jest i C, jest i D. C, B, B czy C, B czy C? Wygrywa B. Więc niech będzie, damy mu, zatrzymuję i siłą głosów ludu skakuje na B. No i co? Mamy Koopmeinersa.
Ale kto głosował na Di Gregorio na D H?
Koopmeiners, czyli można powiedzieć, że oceniamy transfer, transfer yy, Cambia, tutaj Koopmeinersa do Juventusu. Poszła, zaczęła się ankieta. No co, moim zdaniem yy, ja osobiście miałem większe, większe tutaj yy, oczekiwania, jeśli chodzi o grę w ofensywie. Myślałem, że będą jakieś tutaj bramki, asysty w ofensywie, no więc nie ma tego za bardzo, ale jednak y, jeśli chodzi o grę w środku pola, to bardziej takie mm, grę troszkę bardziej z tyłu, no to można powiedzieć, że bardzo solidnie on potrafi tą piłkę rozprowadzić, otworzyć, rozciągnąć, przytrzymać.
W porównaniu do tego, co grał w Atalancie, to słabiutko.
No właśnie, mimo wszystko e, uważam, że jest to solidny piłkarz, ale się oczekiwało troszkę od niego więcej. Yy, mam wrażenie, że jeżeli będzie nie ofensywnym pomocnikiem, a będzie gdzieś grał bardziej z tyłu, będzie jego ocena wzrośnie. No, ale tutaj według e, was, no tutaj jednak oceniamy ten transfer na B. Weah. Oczywiście też możecie e, sobie napisać, co uważacie o danym zawodniku, co wam się w nim podoba, co wam się nie podoba. I poszła ankietka co do Weaha. Moim zdaniem też e, miał, miał początki bardzo trudne. E, z czasem coraz lepiej, nie gra w każdym meczu oczywiście. E, grywał tam jako boczny obrońca, później jako skrzydłowy. Mm, mi się wydaje, że w wielu meczach pokazał się fajnie. W szczególności pamiętamy te jego asysty, czyli taki amerykański duet, do, gdzie odnajdywał fajnie McKenniego. Czy jest to jakaś super yy, na, nasz zawodnik? Też nie. Ale, ale też yy, Ma, mało nie dawał, coś tam wnosił, tak moim zdaniem. I tutaj oceniamy yy, na B. Czyli też się mogę z wami zgodzić jak najbardziej. Nie, w, nie wnosił tutaj na tyle, żeby być na A, yy, więc go wrzucamy do B. No i mamy Gattiego. Czyli stworzę tutaj kolejną ankietkę. Gatti. Moim zdaniem Gatti yy, troszkę, troszkę yy, z formą troszkę poszedł w dół niż prezentował się wcześniej, ale mimo wszystko jeden z bardziej yy, stabilnych obrońców, a już, którzy, jeszcze jeden z y, obrońców, którzy najwięcej dają y, w ataku, tak? Jak na napastni-, jak na obrońcę. Strzela chyba najwięcej bramek, jeśli chodzi o obrońców. Ma swoje niestety też odchyły, problemy jakieś tam. No ale jestem ciekawy, jak właśnie go tutaj ocenia, ocenicie. Dobra, oceniliśmy tutaj Gattiego. Oj, powiem wam, że strasznie się e, głosy porozchodziły, bo jest i głos na A, jest jeden głos na C, jest głos, głos na D, jest głos na B. O, no proszę. Dwa głosy na B i dwa głosy na D. Czyli gdyby nie ten głos na A, to miałbym łatwiejszy wybór. Ale mimo wszystko, jeśli chodzi o wasze głosy i tutaj średnią.
Czy według was Gatti grał gorzej od Danilo?
Dobra, czyli zrobimy troszkę inaczej. I, po, i zrobimy ankietę między czy B, czy C. I z moim głosem damy go na B. Moim zdaniem no zasługuje, zas-, zasługuje na to B. O, teraz mamy ciekawy, bardzo ciekawy przypadek. Douglas Luiz, dwie bramki. No i pamiętamy, jak wchodził i dwa razy z rzędu sprowokował rzut karny. Też pamiętamy. Więc można powiedzieć, że jed-, jeden głos na S, jeden głos na B, dwa głosy na C,
Cicho o karnym nie pamiętamy.
jeden głos na D. Więc mimo wszystko,
Najgorszy zawodnik w tym sezonie.
więc mimo wszystko, według waszych głosów Luiz trafia na do C. Myślałem, myślałem, że trafi do D, tak naprawdę.
Ale nie zasługuje na D.
I trafia na C. Mamy yy, Ildisa. No, chłopak na pewno z wielkim potencjałem. W, w kilku meczach pokazał wielką klasę, w niektórych meczach go nie było, w niektórych był, było średnio, ale na pewno jest to y, zawodnik z wielkim pot- potencjałem. Okej, dobra, kończymy i wy dajecie tutaj Ildisa, trafia na A, więc go dajemy tutaj na A. Conceição. I poszła ankieta. No, moim zdaniem też nasz jeden z najlepszych tutaj transferów, zawodnik, który na, tutaj na prawym skrzydle robi dymy. Najwięcej, bardzo, bardzo dużo akcji tutaj z prawą stroną yy, chodzą. Portugalczyk. Bardzo szybki, zwinny. Yy, ewidentnie widać, że żeby powstrzymać Conceição, to, to są momenty, gdy, gdy Conceição jest sam i, i, i idą, idzie na niego dwóch obrońców.
No to jest S według mnie.
Gdyby, gdyby, gdybyśmy jeszcze troszkę potrafili wykorzystać, że on bierze na siebie dwóch zawodników, byłoby dużo lepiej. A jak ma troszkę wolnej przestrzeni, no to już w ogóle jest mega niebezpieczny. Ale mamy tutaj troszkę właśnie takie pół na pół. S czy A? S czy A? Czy, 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 czy dajemy go jako pierwszego zawodnika na S? Bo mam tak, trzy głosy na S, cztery na A. Ale tutaj kilka osób pisało na czacie S. Kurde, ciężki, ciężki wybór. S czy A, S czy A. Czyli jak mamy trudny wybór, no to muszę decydować to, co wygrała ankieta.
Kto niby grał lepiej od Frejzisko?
I Conceição, Conceição leci na A. Savona. Teraz y, trafia nam się zawodnik z Savona. Też moim zdaniem Conceição można byłoby wziąć pod S, ale no, no widzisz, no, większa ilość głosów poszła jednak na A. Dobra. E, Daliście, można powiedzieć, swoje głosy w większości. W większości są to głosy na B, a więc Savona leci na B. E, bardzo ciekawy przypadek. Kalulu. Jestem ciekawy, e, jak tutaj oceniacie Kalulu. Moim zdaniem początek naprawdę bardzo dobry. Przepraszam. Bardzo dobry, jeśli chodzi o formę Kalulu, ale kurde, im z czasem dalej, tym, tym gorzej. Tym więcej błędów.
Kalulu pierwsza połowa sezonu mega, a teraz przeciętnie.
E, dokładnie. Mamy tutaj dwa głosy na A, trzy głosy na B, głos na C, głos na D.
Dobra, dobra, dobra. Nawet sporo głosów padło, więc dziękuję. I szczerze mówiąc, taka średnia z tymi głosami zdecydowanie trafia chłopak do kategorii B. No i tutaj jestem, jestem ciekawy. Jestem ciekawy, jak zagłosujecie. Eee, no bo czas na Nico Gonzaleza. Poszła ankieta.
Jak on prawie nic nie grał.
Jak on prawie nic nie grał.
Przez kontuzję.
No fak- faktycznie sporo przez kontuzję go minęło, ale myślę, że na tyle zagrał, że jesteśmy w stanie e, coś o nim mniej więcej e, powiedzieć. Moim zdaniem naprawdę też fajny zawodnik z, z potencjałem.
Nie będę się tłumaczył, nie ma szans.
<laughs> Nie będziesz się tłumaczył, nie ma szans. Okej. Okay. Ciekawy zawodnik. Właśnie szkoda, że troszkę nam wyleciał, bo były momenty, żeby się przydał. Eee, Czasami niewidoczny, a czasami naprawdę jak się już pokazuje, to się pokazuje z bardzo fajnej strony. No i tutaj też ciekawe głosy, ale już mam, można powiedzieć, mam średnią. Mam, mam średnią tego zawodnika. Więc Nico Gonzalez trafia do... I trochę można powiedzieć, że nam się wyłania średnia...
Będą jeszcze jakieś ankiety?
Średnia... Yy, mam, mam jeszcze yy, ankiety, jeżeli będziecie chcieli da, kontynuować. I czy nie jest za późno dla was, bo można na przykład przełożyć na inny dzień. O, i przechodzimy do naszej gwiazdy.
Oj Vlacho cieńko.
I oceniamy tutaj Dušana Vlahovicia, naszego przez dłuższy okres jedynego napastnika, który no co, w lidze w, często no, bardzo słabo się pokazywał, e, albo średnio.
Co ty i tak nie mam co robić, więc to może być A i moja ocena będzie zrozumiała raczej.
W Lidze Mistrzów w Lidze Mistrzów e, dużo lepiej się pokazuje. Na pewno bramka z Manchesterem City, e, z, z Red Bullem, która nas ratowała. No tutaj oceny, powiem wam, cholernie rozłożone. Ależ tutaj się zagwozdkę dajecie. No jakby nie oszukujmy się, nie jest to zawodnik na S, nie jest to zawodnik na D, nie? Kurde, a zagłosowaliście tak. Jeden głos na S, jeden głos na A,
Pomyłkę dałem na C.
jeden głos na B, bo jest, mówię, jeden głos na S, jeden na A, jeden na B, jeden na C i dwa na D. Ale jak, ale jak na, z D na C,
C raczej.
Dobra, bo tu y, można powiedzieć, że średnia się rozchodzi między... Y,
Ja też z D na C. Bo zapomniałem, że Liga Mistrzów jest.
zrobimy, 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 zacznij nową ankietę. Zrobimy rundę drugą. I go, czy dajemy go do B, czy do C? Czyli mamy drugą rundę dla Vlahovicia. Czy dajemy go do B, czy do C? Tutaj mówię, jeden, y, jedyny przez dłuższy okres czasu napastnik, który miał naprawdę yy, no, formę w kratkę. Miał naprawdę fajne momenty, gdzie dawał dużo radości, dawał też dużo momentów, gdzie łapaliśmy się za głowę. Kurde. Zagłosowaliście także trzy głosy na B, trzy głosy na C. Piękna sprawa, piękna sprawa. Więc chyba ja, ja muszę zadecydować. Teraz tak.
Chyba ty wybierasz, gdzie idzie.
Więc ja wybieram
Ile razy stoprocentowych szans nie trafiał?
i, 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 moim, i, moim, i moim zdaniem tak. Czy jest gorszy niż, niż Gonzalez? Nie wydaje mi się. Jest to dla mnie zawodnik, który jest ym, przed, jakby jeśli chodzi o jego pensję, jako medialny szum, jest to jakby przerost nad treścią, ale dałbym, dałbym go do, mimo wszystko do B.
Na C no proszę cię.
Dobra. Thuram, pomocnik. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, jak go ocenicie. I poszła. Poszła ankietka. Jak tutaj oceniacie e, Thurama? No moim zdaniem e, im dalej, tym się gościu fajniej rozkręca. Początki było takie, że był troszkę niewidoczny, a, a tutaj zaczyna nam chłopak bramki strzelać.
Niebo nie ma wyżej niż S.
<laughs> Więc myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fantastyczny tutaj transfer. No, jestem nawet, nawet powiem, że e,
Gorzej niż Conceição. No dla mnie jeden z lepszych obecnie.
i mamy tak, cztery głosy na S, jeden na A i dwa głosy na B. I teraz pytanie, czy to idzie taka średnia na A?
Jednak patrzymy na połowę sezonu. No to średnia na S.
No dobra, panowie, jest pięć głosów na S, jeden na A, dwa głosy na, na B.
A nie na ostanie tygodnie.
Jest za dużo głosów, bo tu jest aż pięć głosów na ocenę S, jedna na A, czyli mocno podbijająca i, i dwa głosy na B. No dobra, to kończę, kończę i jest to, jakby można powiedzieć, głosem tutaj naszym, czyli większości Thuram leci na S. Więc pierwszy tutaj,
Mamy to jakiś piłkarz na S.
No, ja, ja osobiście myślałbym nad bardziej A, szczerze mówiąc, no ale daliście takie głosy na S, że
Nie zasłużył.
te, można powiedzieć, że tak, tak lud głosu, głosował. No i też mamy mm, bardzo ciekawy przypadek
Wybita większość.
Fagioli. I teraz mam tylko pytanie, czy Fagioliego w ogóle oceniamy? Czy jednak za, jakby za mało, za mało czasu? Tak, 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 tak. Tam Juventus wielokrotnie tak. Kiwi tak. Remek za mało grał. Tutaj raz nie. No dobra, dobra, chcecie, chcecie go ocenić. Więc go ocenimy. Fagioli. I zapisujemy i ankieta poszła. Proszę Państwa, biorę od Państwa po dwieście złotych i słucham Państwa. No tutaj dużo głosów już poszło i można powiedzieć, yy, mi się, i to bardzo mi się podoba, są to o, yy, głosy prawie że jednogłośne. Czyli Fagioli trafia do C. No słabo, miał, miał swoje problemy, a jak się pojawiał, to nie dawał nam wiele.
Ty wiesz, czemu dałem na S, no grałem z nim.
Prawdopodobnie, moim zdaniem, chłopak ma dużo większy potencjał niż tu C, ale niestety jakby ten okres czasowy no chyba zasłużenie tutaj trafia na C. No i mamy tutaj ostatniego zawodnika Ameryki, Ameryka, McKennie. I słucham Państwa. Czy jest to tutaj zawodnik na S, na A, na B, na C, na D? W poprzednim sezonie dużo gorzej, ale to moim zdaniem nie jego wina, troszkę Allegri z nim kombinował, Motta znalazł na, na niego.
No ludzie na A serio, on pokazuje więcej niż prawie cały skład.
Więc tak, sześć głosów na S, trzy głosy na A, jeden głos na C, jeden głos na D, no ale szanujmy się, nie będę brał na poważnie głosu na D. No chłop naprawdę pokazuje, jest, ma bardzo trudny, bardzo trudną rolę, bo on, on troszkę musi robić i za pomocnika, czasem za napastnika, teraz za obrońcę.
No ludzie, tylko ja mogę królować.
No jest to, jest to moment, gdy, gdy nie możesz się wczuć, a on mimo wszystko, gdzie nie jest stawiany, on prezentuje naprawdę bardzo wysoki proz-, poziom, niezależnie <clears throat> gdzie jest i kiedy stawiany. A więc jeżeli...
Ale dominacja S.
Więc zatrzymuję, kończę głosowanie i we,
Jeszcze tylko na bramkę niech wejdzie nasz Camavinga.
do, dokładnie, jeżeli Jeżeli Thuram jest na S i waszym głosem też tutaj McKennie trafia na S. Więc tak się prezentuje nasza lista, jeśli zawodników Juventusu, jeśli chodzi, można powiedzieć, o ten rok, ten sezon, jak to tam głosował. Pokazuje, że nasz zespół ma potencjał, ale jednak w większości je-, jesteśmy średniakiem, dlatego wyniki też to pokazują, że nie przegraliśmy żadnego meczu, ale za mało wygraliśmy. Są to jednak re-, większość remisy właśnie przez to, że za, za dużo, za dużo chyba jednak przeciętności jeszcze w naszym, w naszej drużynie, ale pniemy się, mam nadzieję, w dobrą, w dobrą, e, stronę. Sobie zrobię print screena. Tutaj jak wygląda nasz zespół. E, zapiszę. I teraz pytanie, czy jeszcze chcecie, e, zrobić sobie ankietę, e, z klubami? Jak oceniamy kluby za ten rok? Dobra, mam reset.
Zapisz to i można porównać po sezonie.
Zapisane jest.